Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MyWorldGames i dzisiaj zapraszam was do obejrzenia trzeciego odcinka z serii The Games Factory 2 Jak tworzyć grę. W dzisiejszym odcinku pokażę wam przede wszystkim, jak zrobić swoje logo na początku gry, menu oraz następny level i dźwięki w grze. Zapraszam. <clears throat> Na początku zajmiemy się oczywiście filmem. Wchodzimy w Storyboard Editor, dodajemy nowy level, tu są nasze wszystkie levele i przenosimy ten na początek. Możemy go zaznaczyć jako logo. Jak widzicie, ja tu sobie już wszystko pozaznaczałem na polski. Wchodzimy, klikamy Insert Object, All Objects i AVI. Wybieramy nasz wybrany <clears throat> plik AVI i ustawiamy tak, aby zmieścił się nam w tej ramce. O tak. Ja jeszcze dodam tutaj na dole tylko czarne tło, ponieważ moje wideo nie jest kompatybilne z tłem. Kolor czarny. Ok. I teraz powinno iść. Włączamy. Jak widzicie, jest nasz film, ale gdy się skończy ten film, nic się nie stanie. Co zrobić, aby po skończeniu naszego filmu nasza gra przeniosła nas do następnego levela? Wchodzimy w Event Editor, New Collision, zaznaczamy AVI i is AVI the end position. Zaznaczamy naszego konika od szachów i zaznaczamy jump to frame i zaznaczamy nasz level, na którym ma się znaleźć. Ok, teraz powinno działać, włączmy to. Jak widzicie, przeniosło nas do następnej gry. Teraz pokażę Wam, jak zrobić proste menu.
Wyłączamy naszą grę. Jak się pewnie domyślacie, tworzymy nowy level. Klikamy i przenosimy tutaj na drugie. I zaznaczymy sobie menu. Ok, trzeba mieć jakieś tło. Ja na razie nie będę robił tła, na razie damy insert object i szukamy tutaj interface i zaznaczamy button. I zaznaczamy sobie, nie wiem, mniej więcej tutaj. Tekst tutaj mamy i zaznaczymy, co ma być tam wpisane, na przykład start. Ok. Będzie to tutaj. Wchodzimy w collisions, new collision, zaznaczamy button clicked, ok, i zaznaczymy koniec szachów i jump to frame i do naszego levela. I jeszcze trzeba tylko zaznaczyć logo, żeby skakało do... Ok, zobaczmy, jak to wygląda. Jest, klikamy i jesteśmy w naszej grze. Dobrze, poczekajcie, ja zrobię oprawę graficzną tego menu i przygotuję rzeczy potrzebne do pokazania Wam dalszej części poradnika. Poczekajcie, a ja włączę reklamy.
Wakacje już nastały, a w Pieronce kupują także Polacy w naszym tajnym magazynie w Dubaju. Prezentujemy 15 najlepszych produktów naszych klientów, którzy współtworzyli tę ofertę. Zestaw podsłuchowy nie podsłuchuj. Gwarancja, że nikt nie usłyszy, co mówisz, zapewni Ci bezpieczeństwo w każdej restauracji, a do tego chuj dupa i kamieni kupa. Polecają proszeni o anonimowość minister spraw wewnętrznych i prezes Narodowego Banku Polskiego. Jedynie za 120 zł Wysp Owczych i 69 czarnych owiec. Mundial w pełni, a my polecamy zęby Luisa Suareza. Skuteczność gwarantowana, zwłaszcza na włoskich zawodnikach. Dzięki nim możesz robić tamy jak bobry. 1000 koron czarnobylskich. Masz dość pierdolenia się z toną kabli i słabym zasięgiem? Polecamy kabel bezprzewodowy za 49,99 dolarów jugosłowiańskich. Kolekcja gier roku. Watch Dogs, symulator mycia psa 3D oraz Patrz Pies. Spierdalaj przed psiarnią, zbieraj psie odchody. Trop osobników niesprzątających po swoim psie. Wersja tylko dla niewidomych. Nie czekaj, zbierz gówno już dziś. Tylko od 101 rubli Papui Nowej Gwinei.
Jestem już z powrotem, jak widzicie zrobiłem. Teraz powiem wam, co trzeba zrobić, aby po włączeniu naszej gry pojawił się pełny ekran. Klikamy Application, wchodzimy w Properties, wchodzimy w Window, taki monitorek i odznaczamy to, zaznaczamy to i zaznaczamy to. Teraz powinno nam włączać się pełny ekran. Nie jestem pewien, ale jeśli teraz macie tutaj tą grę, to wierzcie mi spokojnie, jest tutaj. Jest pełny ekran. Uwierzcie mi, tylko tego nie widać teraz. Okej, mamy naszą grę. Wyłączę ją. Jeszcze później doróbcie sobie przycisk wyłączający, ja tego teraz nie będę robił. Ok, i jeszcze pokażę wam, jak przejść do następnego levela. Bierzemy Insert Object, klikamy Active, tutaj Edit i dajemy nasze coś. Jak już mamy, wchodzimy w Collisions, New Collisions, kiedy nasz ludzik styknie się z Another Object i tym portalem, przeniesie nas do, no na razie do Game Overa, ale wy możecie sobie zaznaczyć następny level. Wiecie co, na razie wyłączę ten full screen, żeby nam nie przeszkadzało. Ok. No i włączamy. Start. Nasz ludzik idzie, idzie, idzie. Idzie, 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 idzie. I się przeteleportował do Game Overa. Do Game Overa też możecie oczywiście dać przyciski wróć do menu albo rozpocznij jeszcze raz. Ja tego nie będę robił. To tyle z tego odcinka. Myślę, że wam pomogłem. W następnym odcinku dodamy muzykę i co wy tam jeszcze będziecie chcieli. Ja byłem MyWorldGames. Na razie, cześć.